Thomas J. Watson Senior, the founder of I B M, once wrote, "The toughest thing about the power of trust is that it's very difficult to build and easy to destroy.
Thomas J. Watson, założyciel I B M, napisał kiedyś: najtrudniejsze, jeśli chodzi o zaufanie, jest to, że bardzo trudno je zbudować i bardzo łatwo zniszczyć.
The essence of trust building is to emphasize the similarities between you and the customer.
Istotą budowania zaufania jest podkreślanie podobieństw między tobą a klientem. Od dnia uruchomienia biznesu do dnia zakończenia kariery w taki czy inny sposób będziesz coś sprzedawał.
From the day you start your business until the day you retire, you are in sales of some kind. Whatever your title, you are a salesperson.
Niezależnie od nazwy stanowiska, jesteś sprzedawcą, sprzedajesz swoje produkty czy usługi.
You are selling your products or services, selling banks on loaning you money, selling suppliers on giving you credit and good prices, and selling people on the idea of working for you rather than for someone else.
Przekonujesz banki, by pożyczyły ci pieniądze, dostawców, by uzyskać kredyt i dobre ceny i sprzedajesz ludziom pomysł, że lepiej pracować dla ciebie niż gdzie indziej.
The only question is, how good are you at selling?
Jedyne pytanie brzmi, jak dobry jesteś w sztuce sprzedaży.
Have you ever wondered why some salespeople are more successful than others?
Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego jednym sprzedawcom idzie lepiej niż innym?
Have you ever wondered why some salespeople make more money, live in nicer homes, drive newer cars, and dine in better restaurants?
Myślałeś, dlaczego niektórzy zarabiają więcej pieniędzy, mieszkają w ładniejszych domach, jeżdżą nowszymi samochodami i jedzą w lepszych restauracjach?
Have you ever wondered why some people rise to the top of the sales profession in a few months or years and earn the respect and esteem of the important people around them?
Zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie zdobywają szczyt w karierze sprzedawcy w ciągu kilku miesięcy czy lat i zasługują na szacunek, uznanie ważnych osób z ich otoczenia?
Have you ever wanted to achieve the same results as the top salespeople in your business?
Chciałeś osiągnąć kiedyś takie rezultaty jak najlepsi sprzedawcy w twojej branży?
Welcome to the crowd.
Witaj w tłumie.
Everyone wants to be successful.
Każdy chce odnieść sukces.
Everyone wants to have a nice life with a great family, a good income, a nice car, and a wonderful future.
Każdy chce mieć fajne życie ze wspaniałą rodziną, zarobkami, dobrym samochodem, cudowną przyszłością. Za kilka minut dowiesz się, jak i ty możesz zostać jednym z najskuteczniejszych i najlepiej zarabiających sprzedawców w twojej branży.
In the coming pages, you will discover how you can become one of the most productive, best-selling, and highest-paid salespeople in your profession. You will learn the secrets of success practiced by the happiest and highest-paid sales professionals in every field.
Poznasz sekrety sukcesu stosowane przez najbardziej zadowolonych i najlepiej opłacanych sprzedawców w danej dziedzinie.
You will learn how to run circles around your competitors and become one of the most respected people in your industry.
Dowiesz się, jak wyprzedzić konkurencję i stać się jednym z najbardziej szanowanych ludzi w branży.
The good news is that you have the potential right now, with your current talents and abilities, to be far, far better at selling than you've ever been before.
Dobra wiadomość jest taka, że już teraz z twoimi obecnymi talentami i zdolnościami masz potencjał, by stać się o wiele lepszym w sprzedaży.
Anything anyone else has done, you can do as well if you want it badly enough and if you're willing to work at it long enough.
Cokolwiek ktokolwiek inny zrobił, ty też możesz zrobić, jeśli odpowiednio tego pragniesz i będziesz gotów pracować tak długo, jak trzeba będzie.
The turning point in your sales career, and in your business career for that matter, comes when you finally decide to get serious.
Punkt zwrotny w twojej karierze sprzedażowej i biznesowej w tym kontekście nastąpi wtedy, gdy w końcu postanowisz robić to na poważnie.
Many people drift along in selling for years, achieving average levels of performance and enjoying average rewards.
Wielu ludzi dryfuje w sprzedaży przez lata, osiągając przeciętne wyniki i otrzymując przeciętne wynagrodzenie.
But then something happens to them.
Aż nagle coś się zdarza.
Sometimes they get excited, sometimes they get angry, sometimes they see other people who are doing far better than they are, who are certainly no more talented.
Czasem wpadają w zachwyt, czasem w złość, czasem widzą kogoś, komu powodzi się o wiele lepiej niż im, a z pewnością nie jest bardziej utalentowany. W takiej chwili z jakiegoś powodu podejmują poważną decyzję, że ich przyszłość będzie inna niż przeszłość.
At that moment, for whatever reason, they make a firm decision that their future is going to be different from their past. They get serious.
Zaczynają działać poważnie.
The turning point toward greater sales in your business is when you finally make the decision to become one of the best in your field.
Punkt zwrotny w kierunku większej sprzedaży w twoim biznesie następuje w momencie, gdy decydujesz się stać jednym z najlepszych w twojej dziedzinie.
You resolve to pay any price, to make any effort, to develop any quality or skill, and to overcome any obstacle necessary to move to the top of the profession of selling.
Postanawiasz zapłacić dowolną cenę, wykonać dowolny wysiłek, rozwinąć dowolne cechy albo umiejętności i pokonać dowolne trudności, byle tylko znaleźć się na szczycie w zawodzie.
No one becomes Excellent at selling by accident.
Nikt nie staje się doskonały w sprzedaży przez przypadek.
It only happens by design.
To trzeba zaplanować.
You first make a decision to excel, and then you create a plan.
Najpierw podejmujesz decyzję, że odniesiesz sukces, a później opracowujesz plan, rozpisujesz swoje działania, organizujesz każdy swój dzień, każdy tydzień i miesiąc jako elementy dłuższego procesu rozwoju zawodowego.
You chart out a course of action. You organize every day, every week, and every month into a part of a continuous process of professional growth and development. As Paul Bear Bryant, the uh, famous University of Alabama football coach, once said, "It's not the will to win that counts.
Jak powiedział kiedyś Paul Bear Bryant, słynny trener drużyny futbolowej Uniwersytetu Alabamy, nie liczy się chęć zwycięstwa. W końcu każdy chce wygrać.
Virtually everybody wants to be a winner.
To wola przygotowania się do zwycięstwa tworzy mistrzów.
It's the will to prepare to win that makes champions." To become excellent in selling, you must make a firm, unequivocal decision to be the best at what you do.
Aby stać się doskonałym sprzedawcą, musisz podjąć konkretną, jednoznaczną decyzję, że będziesz najlepszy w tym, co robisz.
You must decide to join the top ten percent of people in volume of sales.
Musisz postanowić, że dołączysz do dziesięciu procent najskuteczniejszych sprzedawców, jeśli chodzi o wielkość sprzedaży.
You must set superb performance as your overarching goal, and you never give up until you achieve it.
Najwyższa skuteczność musi być twoim nadrzędnym celem i nie możesz odpuszczać, póki tego nie osiągniesz.
Remember, everyone who's in the top ten percent of selling today was once in the bottom ten percent.
Pamiętaj, każdy, kto dziś należy do najlepszych dziesięciu procent, kiedyś był w dolnych dziesięciu procentach.
Everyone who is ahead in this profession was once behind.
Każdy, kto wyprzedził pozostałych w swojej profesji, kiedyś sam był na szarym końcu.
Everyone who is at the front of the line started at the back of the line.
Każdy, kto jest dziś na czele, zaczynał z ostatniego miejsca.
Abraham Lincoln once said, "The fact that some succeed greatly is evidence that others may succeed greatly as well."
Abraham Lincoln powiedział kiedyś, fakt, iż niektórzy osiągają wielkie sukcesy, dowodzi, że inni także mogą je osiągnąć.
The law of cause and effect says, for every effect in your life, there is a specific cause.
Prawo przyczyny i skutku mówi, każde wydarzenie w życiu ma swoje przyczyny. Jeśli potrafisz sprecyzować idealne rezultaty, jakich pragniesz, wyższa sprzedaż, dochody, lepsza rentowność, większy sukces, więcej szacunku i poważania ze strony ludzi, możesz pójść tym śladem wstecz i ustalić, co inni ludzie, którzy zaczynali na samym dole, zrobili, by osiągnąć takie rezultaty.
If you can identify the effects that you want, higher sales, higher income, greater profitability, more success, more respect and esteem from others, you can trace them back and find out what other successful people who started at the bottom did to achieve those goals. And when you do the same thing so that other successful salespeople do over and over, you'll eventually get the same results.
A potem, kiedy będziesz robił dokładnie to samo, co inni ludzie sukcesu, raz za razem, w końcu zobaczysz takie same rezultaty.
The law of incremental improvement lies at the root of all great success in life.
Prawo stopniowego doskonalenia się leży u podstaw każdego wielkiego sukcesu w życiu.
This law says that every great achievement is an accumulation of hundreds and even thousands of tiny efforts that no one ever sees or appreciates.
Mówi ono, że każde wielkie osiągnięcie jest kumulacją setek, nawet tysięcy drobnych czynności, których nikt nie zauważa ani nie docenia.
But the accumulation of these efforts day after day, week after week, and month after month adds up to an extraordinary career and an extraordinary life.
Jednak kumulacja tych czynności dzień po dniu, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu składa się na wybitną karierę i wyjątkowe życie.
The poet Henry Wadsworth Longfellow once wrote, "Those heights by great men reached and kept were not attained by sudden flight, but they, while their companions slept, were toiling upward in the night."
Poeta Henry Wadsworth Longfellow powiedział kiedyś: wyżyny, na które człowiek się wzbił, nie zostały zdobyte jednym krótkim lotem, ale w nocy, kiedy każdy inny spał, on piął się w górę krok za krokiem.
Here's a great rule for achieving personal excellence.
Oto wspaniała zasada zdobywania osobistej doskonałości.
Anything worth doing is worth doing poorly at first, and often it's worth doing poorly several times until you master it.
Wszystko, co warto zrobić, najpierw warto zrobić źle, a często nawet warto zrobić to źle kilkakrotnie, póki się nie nauczysz.
When you learn a new method or technique in selling, resolve to try it out five or ten times before you pass judgment on it.
Kiedy uczysz się nowej metody czy techniki sprzedaży, przyjmij, że wypróbujesz ją pięć albo dziesięć razy, nim wydasz swoją opinię.
Invariably, the first time you try something new, you will do it poorly.
Przeważnie próbując czegoś nowego, robisz to kiepsko.
One of the primary reasons for failure and underachievement is that when people do something poorly the first time out and it doesn't work, they quit.
Jednym z głównych powodów niepowodzeń i niskich osiągnięć jest fakt, że ludzie za pierwszym razem robią coś źle i to nie działa, a oni rezygnują, poddają się.
They give up. As a result, they don't improve and make little or no progress at all.
W rezultacie nie poprawiają niczego i niewiele albo nawet wcale się nie rozwijają.
But this is not for you.
Ale ciebie to nie dotyczy.
You have made a decision to become excellent at selling.
Ty podjąłeś decyzję, żeby być doskonałym w sprzedaży.
You know that anything that anyone else has done, you can do as well.
Wiesz, że wszystko, co ktoś inny już zrobił, ty też możesz zrobić.
You know that there are no limits on what you can accomplish, except the limits you place on your own mind.
Wiesz, że nie ma ograniczeń twoich możliwości, poza barierami, które ustawiasz sobie w swojej głowie.
You also know that you can learn anything you need to learn to achieve any goal you can set for yourself.
Wiesz także, że możesz nauczyć się wszystkiego, czego trzeba, by osiągnąć dowolny cel, jaki sobie postawisz.
You know that anything that anyone else has learned and practiced, you can learn and practice as well until you master it.
Wiesz, że wszystkiego, czego ktokolwiek nauczył się i stosuje, ty także możesz się nauczyć i stosować, aż to opanujesz.
Commit today to read every book that can help you in your field.
Powiedz sobie dzisiaj, że będziesz czytał wszystkie książki, które mogą ci pomóc w twojej dziedzinie.
Listen to audio programs in your car as you drive from place to place.
Słuchaj programów audio w samochodzie, jeżdżąc z miejsca na miejsce.
Take all the training you can get, both the training available through your company and other training offered by companies that specialize in training salespeople.
Bierz udział we wszelkich szkoleniach, zarówno tych oferowanych przez twoją firmę, jak i tych oferowanych przez firmy wyspecjalizowane w szkoleniu sprzedawców.
Never stop learning and improving.
Nie przestawaj się uczyć i doskonalić.
Sales is the essence of business success.
Sprzedaż jest istotą sukcesu w biznesie. Twoja decyzja, by stać się absolutnie doskonałym w sprzedaży, będzie miała większy wpływ na przychody twojej firmy i jej rentowność niż pewnie jakakolwiek inna decyzja, którą podejmiesz.
Your decision to become absolutely excellent at selling will have a greater effect on the revenues of your business and your profitability than perhaps any other decision you make. The fact is that you will be happy and successful in your business only when you absolutely know deep down inside that you can sell well in any market.
Faktem jest, że osiągniesz zadowolenie i sukces w swoim biznesie wyłącznie wtedy, kiedy będziesz absolutnie pewien, w głębi serca, że możesz dobrze sprzedawać na dowolnym rynku, a to zależy całkowicie od ciebie.
And this is completely up to you. When you start a business, you take complete charge of your financial destiny.
Rozpoczynając biznes, przejmujesz pełną odpowiedzialność za swoją finansową przyszłość.
You become unemployable to any other company.
Stajesz się niezatrudnialny dla wszystkich innych firm.
From that day onward, the biggest mistake you can make is to think that you work for anyone else but yourself.
Od tego momentu największym błędem, jaki mógłbyś popełnić, jest pomyślenie, że pracujesz dla kogokolwiek poza sobą samym.
From the time you start your first business until the time you retire, you are self-employed.
Od momentu uruchomienia twojego pierwszego biznesu aż do emerytury jesteś samozatrudniony.
You are the president of your own company.
Jesteś prezesem swojej własnej firmy, architektem swojej przyszłości i panem swojego losu.
You are the architect of your own destiny and the master of your own fate. This attitude of self-employment shows in the acceptance of a high level of personal responsibility for every area of your life.
Takie nastawienie samozatrudnionego widoczne jest w tym, że przyjmuje on osobistą odpowiedzialność za każdy obszar swojego życia. A to kluczowa cecha ludzi o wybitnych osiągnięciach i wysokiej skuteczności.
This is the core quality of high performance and personal effectiveness. The attitude of self-employment is the foundation of self-reliance and personal power.
Nastawienie samozatrudnionego jest fundamentem osobistej siły oraz zaufania do siebie samego.
As the president of your own company, you are completely responsible for every aspect of your business.
Jako prezes własnej firmy jesteś całkowicie odpowiedzialny za każdy aspekt tego biznesu.
You are in complete charge of marketing and selling, production, distribution, quality control, and customer satisfaction.
W twoich rękach jest marketing i sprzedaż, produkcja, dystrybucja, kontrola jakości oraz zadowolenie klientów.
You are responsible for training and development, for upgrading the skills and abilities of yourself and your staff.
Jesteś odpowiedzialny za szkolenia i rozwój, aby zwiększać umiejętności swoje i swojego zespołu. Jesteś wynagradzany wprost proporcjonalnie do twojej wydajności i rezultatów.
You are paid in direct proportion to your performance and your results. You are totally responsible for your output and your contribution.
Jesteś całkowicie odpowiedzialny za wyniki i twój w nich udział.
You determine your own income and design your own future every single day.
To ty każdego dnia określasz swoje własne dochody i projektujesz własną przyszłość.
Najlepsi ludzie w każdej dziedzinie akceptują całkowitą odpowiedzialność za własne życie i pracę.
Superior people in every field accept complete responsibility for their lives and their work. They refuse to make excuses or to blame other people for their problems.
Nie pozwalają sobie na wymówki ani obwinianie innych za własne problemy.
They believe that, as President Harry Truman once said, the buck stops here.
Wierzą w to, co kiedyś powiedział prezydent Harry Truman: odpowiedzialność zatrzymuje się tutaj.
The best salespeople in every field seem to have feelings of high self-esteem, self-reliance, and self-responsibility.
Najlepsi sprzedawcy w każdej dziedzinie wydają się mieć wysoką samoocenę, zaufanie do siebie i odpowiedzialność za własne działania.
They see themselves as being completely in charge of their own lives.
Widzą siebie jako jedynych kierujących swoim życiem.
They never complain, never explain.
Nigdy nie narzekają i nie tłumaczą się.
If there's something in their lives that they don't like, they work to change it.
Jeśli zdarzy się w ich życiu coś, co im się nie podoba, starają się to zmienić.
Top business people know that they are where they are and what they are because of themselves.
Najlepsi przedsiębiorcy wiedzą, że są tam, gdzie są, z własnego powodu.
You are where you are today as a result of all your past choices and decisions.
Ty jesteś tu, gdzie jesteś dzisiaj, z powodu twoich wyborów i decyzji z przeszłości.
If there's any part of your life that you're not satisfied with, you're always free to make new and better choices and decisions.
Jeśli jakaś część twojego życia ci nie odpowiada, możesz podjąć nowe decyzje i dokonać nowych wyborów. Postanów dziś, że będziesz panem zmian, a nie ofiarą zmian.
Resolve today to be a master of change rather than a victim of change. Decide to be a creator of circumstances rather than a creature of circumstances.
Zdecyduj, że będziesz tworzył okoliczności zamiast w nich tkwić.
Decide today to take complete charge of your life and your sales.
Zdecyduj dzisiaj, że przejmiesz pełną odpowiedzialność za swoje życie i sprzedaż.
Be proactive rather than reactive.
Bądź proaktywny, a nie reaktywny.
Your attitude of self-responsibility, of seeing yourself as completely in charge of sales results in your business, will do more to give you the feelings of self-confidence and personal power than perhaps any other decision you can make.
Twoje nastawienie odpowiedzialności za samego siebie, umiejętność spojrzenia na siebie jako jedynego odpowiedzialnego za wyniki sprzedażowe w twoim biznesie, da ci więcej poczucia pewności siebie i wewnętrznej siły niż pewnie jakakolwiek inna decyzja w życiu.
Say to yourself throughout the day, no matter what happens, I am responsible.
Mów sobie w trakcie dnia, cokolwiek się dzieje, to ja jestem odpowiedzialny, ja jestem odpowiedzialny.
I am responsible. Committing to excellence in selling, to becoming one of the very best salespeople in your field, combined with the attitude of self-responsibility, will make you unstoppable in your business.
Dążenie do doskonałości w sprzedaży, do stania się jednym z najlepszych sprzedawców w twojej dziedzinie, połączone z nastawieniem na odpowiedzialność za siebie, spowoduje, że nic cię nie zatrzyma w twoim biznesie.
Becoming excellent at selling will guarantee your success, and nothing else can.
Osiągnięcie doskonałości w sprzedaży zagwarantuje ci sukces, jakiego nic innego nie może ci dać.